Dobra, elo ziomy, wpadłem na giga pomysł, żeby kucharzyk odpierdolił nam smakowite oyakata kurczak teriyaki, co wy na haha. Cicho lern internetowy chłopaczku, odpal Cubase 5 zaraz, bo tu się nie je oyakata, tylko ośmiorniczki lub steki za 30 zł za kilogram. Norbi, nie wpierdalaj się w rozkminki moich nawyków żywieniowych, bo jak tak dalej będziesz pyszczył, to do Torunia na koncert będziesz rowerem zapierdalał elo. Ej Norbi, co ty odpierdalasz? Siema Norbi, opowiedz nam, co lern wymyślił wczoraj. Lern inteligent w zajebistej knajpce chciał zjeść oyakata chicken teriyaki i debil masterchef zrobił mu tą oyakatę zajebaną, ale nie odlał wody z kontenerka i ja tutaj w saszetce mam tą wodę z oyakatki, ha ha ha. O kurwa, haha, Norbi, to chyba nie woda, tylko full oyakatka, haha, ua, pyszna woda z oyakatki. Ej Norbi, szukałem tego napoju, czemu to pijesz? Jak zbijesz pionę, to jesteś spoko ziomek tibijski gogi, kupię ci scrolla, jak wrócę do studia, elo.